W ramach projektu Biblioteka zawsze w modzie odsłona druga w czwartek szesnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Galerii Pod Schodami znajdującej się w Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej w Lubaniu odbyło się spotkanie autorskie z blogerem i muzykiem Michałem Szulimem.
Jestem muzykiem, od dwudziestu lat mam przyjemność śpiewać w zespole Plato, z którym nagrałem sześć płyt, zagrałem osiemset koncertów ponad. No i cóż, i jeszcze jestem podróżnikiem, spełniam swoją pasję i zawód, ponieważ jestem dziennikarzem, także staram się to przekładać na karty książek. Napisałem dwie książki o podróżach, no i podróżuję i też opowiadam o, o tym, co widziałem w tak pięknych miejscach jak to. Staram się pisać trochę inaczej, to znaczy zupełnie mnie nie interesuje pisanie takie grzeczne, encyklopedyczne. Jestem autorem dwóch książek, Miejsce za miejscem, czyli Podróże małe i duże, część pierwsza i druga. I tam właśnie ta książka ma formę felietonów, czyli czterdzieści dwie opowieści z każdej z nich, napisane jako felieton, który jednak ma to do siebie, że można się bawić formą. I ja staram się to, to robić właśnie tak z przymrużeniem oka, ze zwróceniem uwagi na miejsca charakterystyczne jakieś, które, które potem zostają w głowie. Do pisania pasja była od zawsze, jakoś mam do tego lekkość odpukać. No i podróże też miałem zawsze zakodowane, czy to podróże rowerem do miasta obok, czy to, czy to podróże dalsze. Zawsze lubiłem się przemieszczać i to mi zostało do dziś.
Zadanie dofinansowano ze środków Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu pochodzących z Funduszu Promocji Kultury w ramach projektu pod nazwą Biblioteka zawsze w modzie odsłona druga.